Wielkanoc to nie tylko święto religijne, to czas, kiedy przyroda budzi się do życia. To także czas pięknych tradycji, które na Litwie są znane nawet z czasów pogańskich. Z Janiną Narkunienė, etnografką, porozmawiamy o znaczeniu tych świąt na Litwie. Jakie obchody, tradycje towarzyszą Wielkanocy?
Po pierwsze, że to może było sprzątanie. Sprzątanie w domu, szykowanie jajek. Trzeba było poświęcić wodę. No i oczywiście musiał być biały stół, musiała być odpowiedni krzyż, tak jak i na Boże Narodzenie. Musiała być zieleń, no i oczywiście wszystkie inne dania powiązane. To było u nas, jak mówią, kwaszenina, czyli galaretka. Ale najważniejsze było to, że to było jedno z najkrótszych śniadań. Jako Wigilię mamy najdłuższą, to mamy najkrótszą, bo faktycznie nas jakby sama natura wolywała.
Od kiedy znamy pisanki na Wileńszczyźnie?
Na Wileńszczyźnie zazwyczaj są jajka. Trzy tygodnie albo dwa tygodnie najmniej jajka musiały być zbierane, żeby nie były świeże. Bo świeże jajka nie da się umalować. No oczywiście farbowanie. Najpopularniejsze barwniki, te, które są w naturze, które kwiatki farbują, które listki farbują, a może niektóre jeszcze inne korzenie. U nas tak mówią, łuska cebulowa, to są jest buraki. To właśnie te obieranki, one są wysuszone. To jest zajęcie rodziny, najmłodszych i najstarszych, bo średnie pokolenie musiało począć pracę.
Skąd się wzięła tradycja kaczania jajek i o czym ona jest?
Kaczanie jajek było na drugi dzień, to bardzo późno wieczorem, to było wybierane miejsce. Musiało być trzy żywioły, musiała być odpowiednia woda, musiała być ogień. I zazwyczaj to kaczało przy studni. Były potrzebne kadłubki, kto na tarce, kto w ogóle na czymś innym. Trzeba było wiedzieć, który koniec, to znaczy ten koniec ostry, on zazwyczaj był mniej, a ten ciężki, ten drugi koniec, on bardziej robił obroty. I tutaj trenowano się dosyć dużo. Przeważnie panny starały się, żeby w ich domach to było, żeby wypatrzyć sobie. I żeby ten chłopiec, który właśnie przychodził na kaczanie jajek, również zobaczył, jaka piękna jest gospodynia, jak dobrze sobie może poradzić.
Jak zostać zwycięzcą w zabawie kaczania jajek?
Zwycięstwa były dwojakie. Te jajko, które było dalekie i które nikt nie sięgnął, ta osoba wygrywała i ta osoba wygrywała, która najwięcej właśnie potrąciła jajek.
Przyszliśmy z tańcem i piosenkami. Przyszliśmy z tańcem i piosenkami.
Otwierajcie drzwi, kochani, zatańczycie razem z nami, bawcie się z nami.
Czy dzieci też mogą chodzić w Wielkanoc z koszykami po domach?
One chodziły z oracjami, czyli w innym wypadku można było pierwszego dnia schodzić do chrzestnych, do swoich dziadków, do osób bardzo bliskich. Tylko drugiego dnia faktycznie, pierwszy dzień święta, bo mamy Wielkanoc, a pierwszy dzień święta wolno było faktycznie chodzić po wsiach. No i właśnie dzieci chodziły tutaj jako żaczki. One mieli swoje odpowiednie oracje etnograficzne. To ja mały żaczek skoczył na krzaczek, z krzaczku na baba, da jajka żaba. I te oracje, które faktycznie uczyły się w kościołach, te, które mówią o Maryi, o Jezusie, o tematyce religijnej.
Chrystus zmartwychwstał. Dla was życzę, żeby Chrystus zmartwychwstały zawsze miał was w swojej opiece i Matka Boża również wami się opiekowała. Wszystkiego najlepszego dla was.